No, tędy chodź. Pogadamy z Batesem jeszcze pokrótce, tak.
Do you need anything, sir?
I would like to ask you about something.
Certainly, sir.
Bates, can the fountain back in the garden be drained?
Yes, there is a big pump in the cellar. It controls the water flow for the whole castle. It is possible to adjust the water level. However, I do not think it is a good idea to drain it after what happened. And Detective Collier should probably be notified about it, sir.
I am merely considering all the alternatives. We have the right to find out what happened. Do you understand?
Yes, I do. In that case, it is probably best not to tell anyone. Is that what you meant, sir?
No, szybko chwytasz.
Very much so. I think I will go now.
I'll return to my work.
To poszukamy tej pompy. Może uda nam się wypompować wodę z fontanny i ten błyszczący przedmiot wydobędziemy. Cokolwiek to było. Cokolwiek to jest.
Water distribution control.
No nie ma jednego pokrętła.
I have no idea which one does what.
Koła. Nie wiadomo, co do czego służy, więc jeszcze raz do Batesa. I pytamy.
Bates, I would like a word with you.
I'm listening, sir.
Bates, that pump we talked about.
Yes, sir.
I think it is broken. Which valve controls the water level?
The pump works all right, sir. Only one of the input valves broke off some time ago. The water level can still be adjusted using the other valves. It just takes a moment to figure out the right setup for what you want to do.
How do I know if I have drained the fountain then?
If I remember correctly, the second column from the right displays the level of water in the fountain.
I will give it a try. I think I will go now.
I'll return to my work.
Druga od prawej kontroluje poziom wody w fontannie, więc pobawimy się w łatwą i przyjemną łamigłóweczkę logiczną. No mam nadzieję, że się okaże łatwa i przyjemna, ale tak powinno być, bo każde pokrętło z tych trzech, właściwie z czterech, ale jednego nie ma, nam albo podnosi, albo obniża poziom wody w którejś z tych czterech. Nie wiem co to jest. Tu jest fontanna. W jakichś czterech miejscach. O, a tu albo w jedną, albo w drugą stronę można kręcić. Czyli to mamy obniżyć, nie? Do zera. Tą trójkę, nie? Czyli nie w tę stronę.
No na razie nam to dobrze idzie. Uda się. Nie do końca. Może teraz. Nie, to nie ruszy. Tu musimy jakoś wodę obniżyć. Tylko w taki sposób. To się wtedy... O właśnie, właśnie, właśnie. Chwila. O, tu idzie w dół i jedynka też w dół. I teraz to i powinno być dobrze, nie? Co ci tu nie pasuje, chłopie? Chyba wiem, co? Tak. Po prostu był, bo to o dwie jednostki przesuwało w dół, a to pierwsze koło jedną jednostkę. Trochę za długo, bo to pewnie mniejszą ilość kombinacji znacznie trzeba było wykorzystać, ale co tam i tak to za dużo czasu nie zajęło, więc jadziem do... Właściwie idziem. Idziem do fontanny i szukamy, co tam jest ciekawego. Gdzie ta fontanna była? Tutaj, wejście na ogród z tyłu. No i już jest wysuszona, osuszona. No chodźżeż tu, Samuel. Widzimy kolejny znak, symbol. Taki jak mieliśmy w miejscu śmierci Williama.
A sign of some sort, or a symbol. A symbol similar to that from the tower wall.
Dokładnie tak.
Strange. A new symbol beside another corpse.
Kolejny symbol przy kolejnym ciele. To co, tyle ile będzie symboli, tyle będzie trupów? Ciekawe. Aparat fotograficzny na szczęście jest, więc możemy zrobić fotkę, zdjęcie.
I'll take a picture of it, just like that first symbol.
Tak jak za pierwszym razem tam na murach, gdzie zginął William. No ciekawe. To jakieś znaki rytualne, tak to wygląda. Jakby były to jakieś rytualne ofiary. Albo to jest po prostu przypadek, że znajdujemy je. Te znaki akurat na miejscach, nie wiem czy zbrodni, w miejscach śmierci tych osób. Na razie trudno powiedzieć, czy to jest zbrodnia, czy to jest morderstwo, czy to samobójstwo, czy cokolwiek. Dobra, jest tu klucz,
This must be the thing that glittered at the bottom.
który widzieliśmy już w tym śnie. No.
I coś z tym kluczem trzeba teraz zrobić, no. Wiadomo co. Widzieliśmy szufladę u Henry'ego, a to przecież Henry zgubił klucz, nie? Więc tę szufladę należy otworzyć. Znaczy nie szufladę, bo szufladę to można otworzyć bez klucza, ale to co jest tam w środku tej szuflady. O, to coś, tę metalową skrzynkę.
Some papers and a few coins. The bill isn't here. Where could he have put it? A letter. It's addressed to Victoria. Madam, please regard this letter as one from an anonymous friend. One of your servants is not whom he pretends to be. You may find it interesting that he is an ex-prisoner and a...
Find it interesting that he is an ex-prisoner and a thief. On several occasions, I watched him sneak quietly into the castle cellar using the old back door. I saw that person take away several bottles of some of the best vintages of your wine that you value so much. No doubt some of your other valuables have also gone astray. I decided to write you this letter to prevent further stealing. The person's name is Morris.
Henry meant to blackmail Morris. I am curious as what to Morris will tell me about this.
Patrzcie, napisał chyba Pergon i zmienił na person. Ciekawe. A tu on na N? Nie wiem. No w każdym razie skarży pyta. Z Henry'ego chciał naskarżyć Wiktorii. A może to jakiś mały szantażyk w stosunku do Morrisa, który podobno podkradał winka, co jest bardzo prawdopodobne, zważywszy na to, że jedno u niego znaleźliśmy. Więc może tam coś podkradał Williamowi. No, patrzcie, Henry podkradał Williamowi winka, William nie żyje. Nie Henry, tylko Morris. Podkradał Williamowi winka, William nie żyje. Później Henry szantażował Morrisa. Henry nie żyje, więc... No, coś ten Morris coraz bardziej podejrzany. A trzeba z nim pogadać o tym. Może jego zaszantażować, co?
Yes, sir.
Morris, I know you've been stealing wine from our cellars.
Prosto z mostu.
Me, sir? Who told you that?
No one told me. I read it in a letter that Henry wrote to Victoria. So what do you say about that?
Well, I only took a few bottles, sir, I swear. There's such a lot of them in there, I thought nobody would notice.
No, no, no.
It won't happen again, I promise. Will you give me that letter, sir?
All right, Morris, but I'm going to be watching you.
Czy jednak rzeczywiście jesteś pijakiem?
Here it is.
A nadawałeś na Henry'ego.
I will go there.
All right, sir.
Swoją drogą, no, idiotyczne zachowanie Samuela, że teraz dał ten list Morrisowi. No, co on tym osiągnął? Powiedzcie mi. Przecież Morris jest podejrzany. A ten nie dość, że odkrywa wszystko przed nim, to jeszcze mu oddaje list. Żadnego dowodu nie ma, jakby później się okazało, że był jakiś szantażyk i Morris się zemścił. No, idiotyczne według mnie zachowanie. Proszę mi wybaczyć to określenie, ale Samuel się według mnie nie popisał. Teraz jeszcze trzeba z Wiktorią pogadać. Starsza pani, babcia nasza, nie?
What happened to Henry is awful. First William, and now... Henry liked to drink, but other than that he was a good man.
I'm sorry, Victoria.
I would like to be alone now. Do you need anything, Samuel?
Dr. Herman, the physician, does he live in Willow Creek?
No, some time ago he moved into an abandoned house near the old mill. It is quite close on the road to Willow Creek, the only house far and wide.
Yes, I remember where that is. Thanks.
Please excuse me now, Samuel.
No tak, już wiemy, gdzie mieszka doktor Herman. Będziemy mogli się udać do niego też w inne miejsca. Drugi rozdział jest bardzo ciekawy. Wędrujemy w bardzo wiele miejsc. Przemieszczamy się często z lokacji jednej do innych lokacji, więc będzie bardzo ciekawie. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Naprawdę warto. A jeszcze bardziej warto samemu zagrać w grę, do czego gorąco Was zachęcam. Do usłyszenia.